Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat sezonu trzeciego w rozdziale trzecim Fortnite'a, także koniecznie oglądać ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem i wyzwania na ten film to myślę, że tak dwa tysiące łapeczek do góry. Także sprawdźmy, czy dacie radę, a teraz bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc na samym początku informacja na temat nadchodzącej kolaboracji, a mowa tutaj o kolaboracji Fortnite'a z Pac-Manem. I tak, ostatnio na światło dzienne wyszła informacja, że rzeczywiście do takowej kolaboracji dojdzie. Na samym początku, no to Fortnite odpowiedziało na oficjalny post właśnie Pac-Mana na Twitterze i to w sumie dziwne, gdyż no właśnie oficjalny profil Fortnite'a no rzadko w ogóle odpowiada na profile innych gier, a tutaj rzeczywiście tak zrobili, więc to już właśnie naprawdę wzbudziło zainteresowanie graczy. Następnie, moi drodzy, mamy w sumie to, że właśnie na japońskiej stronie Pac-Mana po prostu została zlikowana cała kolaboracja. Jak się okazuje, no to całość będzie miała miejsce drugiego czerwca, także tak, naprawdę bardzo ciekawie i myślę, że tego absolutnie nikt się nie spodziewał. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że właśnie Donald Mustard już jakiś czas temu na swojego Twittera dał taką małą podpowiedź odnośnie właśnie tej kolaboracji i absolutnie nikt na to nie zwrócił uwagi, no bo wiecie, no Donald Mustard praktycznie na każdym zdjęciu daje jakąś podpowiedź do czegoś, co będzie niedługo w Fortnite. No i tak, akurat tutaj nikt nie zwrócił na to uwagi, a jak się okazuje, to rzeczywiście takowa kolaboracja będzie. No i zapewne będziemy mieli jakieś rzeczy kosmetyczne związane z tą kolaboracją i kto wie, czy nie jakieś darmowe nagrody. Także teraz przechodzimy dalej i mamy tutaj informacje na temat właśnie eventu. A mowa tutaj bardziej w sumie o urządzeniu zagłady, które znajduje się na środku mapy i tak, ogólnie no to właśnie za każdym razem, gdy to urządzenie właśnie pulsuje, to później wydobywa się z niego promień, który leci po prostu do góry i przy okazji no to dwie minuty przed startem eventu będzie po prostu napisane na liczniku, że to urządzenie jest już do pełna załadowane i wtedy po prostu ostatni raz, że tak powiem, ten promień wystrzeli właśnie przed tym całym eventem. Także no <laughs> informacja myślę, że jak najbardziej spoko i tym bardziej, moi drodzy, no to ostatnio również, jak już jesteśmy, że tak powiem, przy temacie Donalda Mustarda, to ten ostatnio opublikował na właśnie swoim Twitterze zdjęcia z Lego Star Warsów, które myślę, że mogą mieć jakieś właśnie do czynienia z Fortnite'em i coś z tego możliwe, że pojawi się, że tak powiem, w Fortnite'cie, gdyż tak, no nawet głupia zapowiedź z Lego może się okazać podpowiedzią od Donalda Mustarda na właśnie nadchodzący sezon, więc kto wie, możliwe, że będziemy mieli właśnie parę rzeczy ze Star Warsami. I ostatnim tematem przed właśnie przejściem sobie do sezonu trzeciego jest to właśnie temat darmowego skina, a bardziej mowa tutaj o turnieju F N C S Community Cup, który nadchodzi do Fortnite'a. Niestety jeszcze nie znamy daty, ale ogólnie no to będzie to turniej w duo i osoby, które zajmą wysokie miejsce, będą mogły zdobyć skina, którego teraz widzicie na ekranie, przedwcześnie oraz za darmo. No i ogólnie, moi drodzy, no to później ten właśnie Skinek pojawi się w sklepie z przedmiotami, także taka informacja dla was, a teraz przechodzimy sobie oczywiście do sezonu trzeciego. Więc tak, czas leci definitywnie szybko i został nieco ponad tydzień do startu właśnie nadchodzącego sezonu, także myślę, że bardzo fajnie. I tak, już z takich informacji na temat sezonu trzeciego, to chociażby powiedziałem wam o tym zdjęciu w właśnie profilu Donalda Mustarda. Co ciekawe, to jest to zdjęcie w tle, czyli musi być to coś ważnego oraz przy okazji no to Donald Mustard na swoim właśnie Twitterze ustawił sobie lokację jako Reality Zero. I tak, będzie to miało, myślę, że dość spory wpływ na to, co stanie się w Fortnite i chociażby taka podpowiedź z właśnie klockami Lego, myślę, że może nam dać naprawdę wiele do myślenia, jeżeli właśnie chodzi o chociażby następny sezon, ze względu na to, że tak, on już dawał niejednokrotnie takie zapowiedzi, gdzie na przykład, nie wiem, był gdzieś w na przykład realnym życiu i później okazało się, że coś tam było na tym właśnie jego po prostu obrazku, co zostało później dodane do Fortnite'a. Także definitywnie każde zdjęcie, które on wstawi, to teraz gracze sobie po prostu od razu to biorą jako jakąś zapowiedź do Fortnite'a, nawet jakby wstawił zdjęcie do, nie wiem, czegoś, co nawet nie jest związane z Fortnite'em. Także tak to mniej więcej wygląda. Więc tak, już wiemy, że sezon właśnie następny rozpocznie się trzeciego czerwca, a najprawdopodobniej rozpocznie się on po prostu czwartego czerwca, ze względu na to, że po wydarzeniu końcowym w tym sezonie ma być właśnie przerwa, czyli coś jak było w na przykład evencie z Czarną Dziurą i tutaj myślę, że będzie coś naprawdę podobnego i będziemy mieli po prostu taką kilkugodzinną przerwę. Przy okazji, moi drodzy, to znamy również skiny z karnetu bojowego, które no, najprawdopodobniej się pojawią w karnecie bojowym, a mowa tutaj oczywiście o Darth Vaderze, jak i również Indiana Jones. I tak, już mówiłem to niejednokrotnie, ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że Darth Vader będzie postacią, która będzie najprawdopodobniej za ostatni stopień karnetu bojowego, bądź też będzie ona gdzieś w karnecie bojowym, ewentualnie będzie ona za zadania specjalne, bądź też właśnie za zadania specjalne pojawi się ten Indiana Jones. Tym bardziej no to teraz na ekranie widzicie właśnie pakiet startowy na następny sezon, jak i również widzicie pakiet, który pojawi się w Ratowaniu Świata też na następny sezon. Także myślę, że te informacje są definitywnie bardzo fajne i znamy już cztery skiny na następny sezon. Co jeszcze może pojawić się w karnecie bojowym, to nie mam absolutnie pojęcia, ale możliwe, że właśnie na wydarzeniu, które odbędzie się pod koniec tego sezonu, pojawią się jakieś postacie, które również w karnecie się pojawią. I wielu graczy również spekuluje, że postacią w karnecie bojowym będzie właśnie więzienny Jonesy, także jest to naprawdę prawdopodobna teoria i rzeczywiście może tak być i najprawdopodobniej jak takowy Jonesy się pojawi, to myślę, że powinien on być gdzieś na samym początku karnetu bojowego, ewentualnie na właśnie stronie drugiej, tam gdzie mamy w tym sezonie Gunnara. Oczywiście poza takimi skinami, to będzie tam również no po prostu masa fałdolców, tak jak jest w właśnie każdym karnecie bojowym No i oczywiście będzie coś po prostu zamienione za ten miecz Omni, który jest w tym sezonie. W poprzednich sezonach mieliśmy naprawdę wiele innych ciekawych opcji, takich jak na przykład ubieranie kosmity, czy na przykład farbowanie rybki. W tym sezonie akurat mamy właśnie kustomizację kilofu, więc kto wie, co pojawi się w następnym sezonie. Możecie pisać w właśnie komentarzach, co według was pojawi się właśnie za zakładkę miecz Omni. Oczywiście, moi drodzy, no to poza tymi wszystkimi skinami zapewne pojawią się jakieś skiny z ankiet, o których również niejednokrotnie wspominałem. No i na pewno któryś z nich zostanie po prostu w tym karnecie bojowym użyty. To jest raczej no, bez wątpienia coś, co się po prostu stanie. Odnośnie właśnie jeszcze następnego sezonu, to do takich większych zmian na mapie, to myślę, że w większości poznamy dopiero po całym wydarzeniu, ale przy okazji no to właśnie tam, gdzie jest Daily Bugle, ma pojawić się właśnie miejscówka Dartha Vadera, na której ten sam będzie stacjonował jako po prostu boss, no i pewnie będzie nam sprzedawał jakieś ciekawe itemki. Także myślę, że naprawdę dobra informacja. No i odnośnie jeszcze następnego sezonu, to już chyba więcej informacji nie ma. Ze względu na to, że jakichś takich grubszych przecieków to do, nie mieliśmy, ale e, no tak, e, ja osobiście <laughs> czekam na taki przeciek, jak będzie na przykład e, od tego tajemniczego ziomka z Reddita, który tak naprawdę zlikował nam naprawdę dużo, bo zlikował on z tego co pamiętam dwa sezony i jeszcze początek rozdziału trzeciego, więc to definitywnie był gruby przeciek. I co ciekawe, to teraz jeszcze taka można powiedzieć ciekawostka na sam koniec, że to co ten właśnie tam wstawił, rzeczywiście okazało się prawdą, więc musiał mieć on jakieś właśnie kluczowe informacje w właśnie po prostu Epic Games, także <laughs> naprawdę bardzo ciekawie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo, dzięki za obejrzenie i widzimy się w następnych filmach. Oczywiście filmy pojawiają się codziennie, więc zasubskrybuj ten kanał wraz z dzwoneczkiem, wariacie, żeby niczego nie przegapić. No i też na, zapraszam cię na mój drugi kanał, ze względu na to, moi drodzy, że właśnie na tym drugim kanale chociażby pojawił się film właśnie o kolaboracji z Pac-Manem. I to tak dość przedwcześnie, więc tam będą jakieś takie newsy, o których jeszcze bardziej, że tak powiem, wspomnę w tych filmach na głównym kanale, ale będą tam takie poboczne newsy, na przykład jak pojawił się skin Ali A, to od razu tam wstawiłem film, jakieś błędy, także możecie tam wpaść i zostawić subika. No i to tyle, no. Co ja... Dobra, e, a właśnie, dzisiaj są egzaminy ósmoklasisty. Jak ktoś z was pisze, to powodzenia. Cześć!